Dzień dobry, mamy dzisiaj szóstego listopada, poniedziałek, a to jest tydzień na giełdach zagranicznych. Ja nazywam się Marcin Działek, jestem doradcą inwestycyjnym i analitykiem technicznym specjalizującym się w teorii fal Elliotta. Najważniejszym wydarzeniem zeszłego tygodnia było posiedzenie Fed, na którym zgodnie z oczekiwaniami rynku nie doszło do podwyżki stóp procentowych, tym samym pauza rozpoczęta w lipcu trwa dalej. Natomiast cała komunikacja członków F O M C wskazuje na to, że Fed definitywnie zakończył proces podnoszenia stóp procentowych. Oczywiście Jerome Powell na swojej konferencji musiał stwierdzić, że nie jest to niemożliwe, abyśmy wrócili do cyklu podwyżek stóp procentowych, ale raczej są to takie mechanizmy komunikacyjne stosowane do tego, aby rynek nie zaczął od razu dyskontować obniżek stóp procentowych. W statemencie, czyli w komunikacie, który zawsze jest bardzo e, tak pieczołowicie rozkładany na czynniki pierwsze Federalnego Komitetu Otwartego Rynku, znalazło się jedno słowo, o którym pisałem w komentarzu do sesji w czwartek rano. E, to słowo to było financial, czyli do tej pory w komunikacie F O M C mówiono o tym, że zaostrzenie warunków kredytowych wpływa na, i tam były wymienione kilka czynników makroekonomicznych, natomiast zostało dodane to słowo financial, bo chodziło o po prostu trwający wzrost rentowności. Ten wzrost rentowności trwa mniej więcej od wakacji. Od tej pauzy Fedu rentowności podrożały o około dwadzieścia procent. One są teraz w ogóle w centrum uwagi komentatorów rynkowych czy takich guru inwestycyjnych na świecie. No i jeśli chodzi o te rentowności, to zgodnie z róż-, różnymi szacunkami, na przykład w Rosenberg Research stwierdzono, że taka, pod, taki wzrost rentowności odpowiada dwóm podwyżkom stóp procentowym, z kolei Goldman Sachs szacował, że czterem podwyżkom stóp procentowych. I tutaj można powiedzieć, że definitywnie rynek wyręczył Fed w dalszym podnoszeniu stóp. No i to też dobrze widać na notowaniach kontraktów procentowych na stopę Fed, na C M E. I tutaj mamy pokazane, jakie jest największe prawdopodobieństwo na kolejne spotkania. Rynek tutaj zakłada, że jednak nie dojdzie już do kolejnych podwyżek. Pierwsza obniżka mogłaby się pojawić zdaniem rynku w maju. No i tak naprawdę do końca roku moglibyśmy zejść o jakieś siedemdziesiąt czy nawet sto, sto bipsów. Co więcej, po samym posiedzeniu Fed pojawiły się bardzo słabe dane, zarówno z rynku pracy, jak i, bo mieliśmy oczywiście pozarolniczą listę płac, ale także z samej gospodarki, bo mieliśmy negatywne odczyty przemysłowego I S M-a, potem usługowego I S M-a, no i tak naprawdę one utwierdziły rynek w tym, że do dalszych podwyżek stóp nie dojdzie. Więc co się zadziało? Zadziało się to, co jest zazwyczaj pierwszą reakcją w takim środowisku, czyli silne wzrosty, no bo jeśli już nie będą silne wzrosty na rynku, czyli silne wzrosty na rynkach akcyjnych, no bo jeśli nie będą już rosły stopy, no to obniżki stóp oczywiście powinny skutkować wzrostami akcji. Tutaj trzeba by mm, użyć takiego ekonomicznego stwierdzenia ceteris paribus, czyli pod warunkiem, że nic innego nie będziemy uwzględniać, czyli ceteris paribus, jeśli nie będzie oczywiście recesji. Jeśli nie byłoby recesji, to obniżki stóp procentowych faktycznie wpływają na wzrost akcji. Pokazywałem Państwu wielokrotnie taką grafikę czy statystykę, że w sytuacji recesji obniżki stóp procentowych jednak skutkują bardzo silnymi przecenami indeksów akcyjnych. Tutaj należy jeszcze oczywiście skomentować dość szybko dane dotyczące samego wzrostu gospodarczego. Trzeci kwartał to były rekordowe dane, prawie pięć procent, tam cztery przecinek dziewięć procent. Natomiast ten sam oczywiście predyktor, czyli tutaj był Atlanta Fed używany do jakby prognozowania, jaki będzie poziom P K B U. Ten Atlanta Fed nam błyskawicznie z poziomu pięciu procent spadł na jeden przecinek dwa procent. No jeśli takie kom-, tempo kompresji się utrzyma, no to najprawdopodobniej ten kwartał może albo wykazać bardzo silne hamowanie, albo wręcz tendencje recesyjne. Zanim oczywiście wrócimy do gospodarki, skupmy się kilka tutaj chwil na tym rynku długu, bo silne wzrosty rentowności związane oczywiście były też z tym, że mieliśmy otwartych dużo pozycji krótkich na rynek długu. Tutaj były, tutaj zresztą mają Państwo zostawi-, zestawienie najróżniejszych funduszy, najróżniejszych funduszy na krótko na rynek obligacji, bo tutaj oczywiście trzeba to rozróżnić. No i tutaj też choćby mm, dwa tygodnie temu cytowałem Państwu Billa Ackmana, który zamykał swoje pozycje krótkie na tym rynku. Natomiast zazwyczaj takie skrajne pozycjonowanie jest czynnikiem kontrariańskim, bo tutaj ogół się myli. To niezależnie od tego, czy rozpatrujemy rynek jako ulicę, czy rozpatrujemy rynek jako profesjonalistów. No i co jest co ciekawe, te rekordowe pozycje krótkie na obligacje. One nam się tutaj zbiegły właśnie z tymi dwoma statementami. Jeden to był statement tego pierwszego guru Billa Ackmana, który zamknął krótkie pozycje, a drugi statement to chyba jeszcze większego guru, czyli wieloletniego współpracownika Sorosza, Stana Druckenmillera, który powiedział, że posiada dużą pozycję długą na tym krótkim ogonie krzywej dochodowości, czyli długą pozycję, ale oczywiście w obligacjach, a nie w stopach procentowych. No i te komunikaty zbiegły się jednak z dość dużymi zmianami na rynku długu, ponieważ najpierw środowe posiedzenie Fedu, a następnie słabe dane w czwartek i piątek spowodowały znaczny spadek rentowności, zarówno długi, jak i krótki ogon krzywej. Tutaj symultanicznie cała krzywa dochodowości obsunęła nam się w dół, a obligacje zaczęły nam rosnąć. No i tutaj wszystko jakby wskazuje nam taki potencjalny moment odwrócenia trendu, te skrajne pozycjonowanie, te komunikaty, tychże, no, moim zdaniem jednych z najinteresujących, najbardziej interesujących inwestorów w historii, plus oczywiście, <clears throat> plus jeszcze oczywiście tutaj te podwaliny fundamentalne w postaci decyzji Fedu i tego jednak, że rynek będzie patrzył w stronę obniżek stóp procentowych. Kolejną ciekawą rzeczą, którą Państwu pokazywałem w zeszłym tygodniu, było rekordowe zadłużenie na kartach kredytowych. No i ten, ten boom, który widzimy, postpandemiczny boom w amerykańskiej gospodarce, z jednej strony napędzany był ogromnymi transferami fiskalnymi do gospodarstw domowych. Zgodnie z pewnymi tutaj szacunkami, te nadwyżki finansowe zostały już w całości skonsumowane przez klasy, przez powiedzmy te klasy najuboższych i klasę średnią. Nadwyżki finansowe posiada jeszcze klasa najbogatsza. Natomiast tutaj mieliśmy różne opracowania, które sugerują, że te nadwyżki powinny się zakończyć albo we wrześniu tego roku, maksymalnie w marcu przyszłego roku. No i tutaj moim zdaniem doskonale te zadłużenie na kartach kredytowych odpowiada spadającym nadwyżkom wynikającym z tychże transferów postpandemicznych, bo działa nam tak zwany makroekonomiczny efekt zapadki, czyli gospodarstwa domowe przyzwyczajone do pewnego statusu konsumpcyjnego nie są w stanie tego statusu konsumpcyjnego zmienić, nie są w stanie obniżyć swojej konsumpcji i ten efekt makroekonomiczny, efekt zapadki polega na tym, że najczęściej gospodarstwa domowe szukają różnych form zadłużenia, aby utrzymać swój bieżący profil konsumpcji. No i ten gigantyczny wzrost, bo mieliśmy raz, że mamy gigantyczny oczywiście wzrost zadłużenia na kartach kredytowych, a wynikający oczywiście później delinquency rate jest właśnie z tym wszystkim um, powiązany. Oczywiście efekt zapadki kończy się tym, że jeżeli nie jesteśmy w stanie spłacać swojego zadłużenia, no to finalnie gospodarstwo domowe popada w problemy z płynnością.
E, tak zresztą tak samo jak i, e, jak i przedsiębiorstwa. Natomiast ten rekordowy poziom delinquency rate świadczy o tym, że prawdopodobnie ten mechanizm dalszego uzupełniania konsumpcji długiem się kończy. E, jako kolejna ciekawostka mamy tutaj wyszukiwania, e, tym razem wyszukiwania w mm, silnikach internetowych can't pay credit card, czyli nie mogę spłacić karty kredytowej. No i też tu widać tą niebezpieczną tendencję, że ewidentnie rosną nam te wyszukiwania, no i to świadczy o, moim zdaniem, pogarszającej się kondycji gospodarstw domowych w Stanach Zjednoczonych, co powinno jednak skłonić nas do myślenia, że należy patrzeć w trochę bardziej mglistych czy szarych barwach na przyszłość amerykańskiej gospodarki, niż w takich hura optymistycznych różowych okularach, które widzimy obecnie. Mówiłem Państwu o tym, jak Yardeni stwierdził z Yardeni Research, że wchodzimy w Nirvana Cycle. Potem noblista Paul Krugman stwierdził, że udało nam się wyjść z kryzysu inflacyjnego w Stanach Zjednoczonych praktycznie bez szwanku. No i tutaj oczywiście zostawiam Państwu do oceny tą informację, czy nie są to trochę zbyt szybko wydane osądy i czy przypadkiem, być może za kilka kwartałów, nie będą one takim symbolem tego skrajnego optymistu, optymizmu. Przypomnę Państwu, jest często cytowany w necie jeden z cytatów, jeden z, jedna z wypowiedzi Paula Krugmana, który stwierdził, że do dwa tysiące piątego bodajże roku internet będzie już tylko wspomnieniem jak fax machine. No i akurat w przypadku tej dziedziny się noblista mocno pomylił. Ciekawe, czy w przypadku koniunktury gospodarczej trafił, czy również nie. Co więcej, pogarsza się nam sytuacja na rynku pracy. Wielokrotnie rozmawiałem z Państwem, czy rozważałem, co pokazuje nam N F P, co się dzieje w samej strukturze N F P. Raz, że mieliśmy kolejną negatywną rewizję N F P w dół. Dwa, mieliśmy e, rozczarowujący odczyt N F P, chyba pierwszy od wielu, wielu e, miesięcy, bo tak to mieliśmy taką serię e, samych pozytywnych zaskoczeń, a tutaj pierwszy raz mocno jednak niżej od konsensusu rynkowego. No i ta sytuacja ewidentnie nam się zaczyna psuć. Zaczęły nam rosnąć również claimsy, czyli wnioski o zasiłki dla bezrobotnych. Mamy najwyższy poziom obaw o utratę pracy w Stanach Zjednoczonych od lipca dwa tysiące dwudziestego roku. No i ewidentnie ta polityka monetarna, która z bardzo dużym opóźnieniem działa na gospodarkę realną, zaczyna tutaj oddziaływać na rynek pracy, a niestety polityka monetarna musi uderzyć w rynek pracy i w konsumenta, aby schłodzić inflację.
Do tego mamy mm, zmianę, czyli taką stałą utratę mm, miejsc pracy, czyli takich permanent job losses. No i tu też często można było znaleźć w komentarzach do tych świetnych dotychczasowych danych N F P, że są one w dużej części e, może nie zafałszowane, ale zakrzywiają trochę obraz przez to, że przybywa nam sporo part-time job, a jednak full-time job e, zmniejsza się. No i być może te dane są jakimś potwierdzeniem właśnie tychże komentarzy. No i na końcu jedna ciekawa rzecz. Były ekonomista Fedu, pan Sahm, on opracował taki parametr, według którego jeśli stopa bezrobocia wzrośnie nam od dołka o pół punkta procentowego, to jest to sygnał rozpoczynający recesję. W zeszłym tygodniu mieliśmy te negatywne odczyty N F P, ale oprócz N F P zanotowaliśmy także wzrost bezrobocia. No i ten wzrost bezrobocia właśnie sięgnął e, takowych poziomów, jak w tym Sahm's Rule. E, no i to jest pytanie, czy przypadkiem właśnie nie rozpoczyna się recesja. E, Pokazywałem Państwu na początku roku modele, które zakładały, że ta recesja w Stanach Zjednoczonych może zacząć się w trzecim kwartale, czy na przełomie trzeciego i czwartego kwartału. No i tutaj musimy pamiętać niestety o jednej bardzo takiej niefortunnej rzeczy, jakim są e, bardzo duże poślizgi z publikowanymi danymi. Trzeci kwartał był rewelacyjny w tym roku. Natomiast tak jak Państwu wspominałem, jeśli recesja rozpoczęła się we wrześniu, czy tak naprawdę musielibyśmy powiedzieć w październiku, bo mierzymy jednak tą aktywność kwartał do kwartału, a nie co miesiąc, czyli jeśli recesja rozpoczęła się w październiku, co byłoby zgodne z wieloma modelami, które pokazywałem Państwu na początku roku, to my się o tym dowiemy dopiero w kwietniu. Dopiero w kwietniu zobaczymy, jaki był zmiana produktu krajowego brutto za czwarty kwartał, a następnie za pierwszy kwartał dwudziestego czwartego i dopiero w kwietniu będziemy wiedzieć, czy będą te dwa ujemne kwartały, bo rozpoczęcie recesji to jedno, a odtrąbienie tej technicznej recesji według definicji to drugie. No i to jest właśnie ciekawe, czy tak jak te modele zakładały, czy my rozpoczynamy właśnie tą późną jesienią, czy rozpoczynamy tą recesję w Stanach, w Stanach Zjednoczonych. Mieliśmy negatywny odczyt I S M-ki przemysłowej, ona spadła znowu gdzieś w okolice tam czterdzieści siedem punktów. Mocno też w dół spadły nam usługowe I S M-ki, ale one cały czas trzymają się powyżej pięćdziesięciu.
E, no i tu jest o tyle ciekawa sytuacja, że ewidentnie zarówno w Europie, jak i w Stanach Zjednoczonych widzimy zjazd ponownie tych przemysłowych I S M w dół, jak i usługowych. No i taki okres krótkiego odreagowania się najprawdopodobniej zakończył. Tu widzimy dość dobrą korelację pomiędzy produktem krajowym brutto w Stanach Zjednoczonych a I S M-ką. No i oczywiście tutaj mamy dość silny ten, e, dość silny rozdźwięk, bo ten odczyt był bardzo pozytywny, no i wypadałoby pewnie zobaczyć teraz odczyt jakiś mocno negatywny, abyśmy zbiegli do tych danych. E, na chwilę obecną, gdybyśmy za-, nałożyli, tak jak Państwu mówiłem, ten Atlanta Fed, to mamy tutaj jeden dwa na czwarty kwartał, więc niewykluczone, że jeśli będą, będzie on podlegał dalszym rewizjom do końca roku, to wejdzie w terytorium recesyjne. No i na samym końcu modele związane z krzywą dochodowości. Pierwszy raz przedstawiłem te Państwu modele w połowie dwa tysiące dziewiętnastego roku. Em, przed samą pandemią mówiłem o tym, że według tych modeli, a te modele do tej pory ośmiokrotnie ze stuprocentową skutecznością, e, prognozowały nam recesję. I te modele oczywiście też zadziałały na pandemii, tyle że ten cykl był tak sprężony i tak szybki, Mm, ale mimo wszystko, mimo tej dynamiki tego cyklu, e, model odwróconej krzywej dochodowości pokazał skutecznie, prognozował tą covidową recesję. Gdyby nie COVID, tak naprawdę COVID był czymś pozytywnym dla rynku, bo gdyby nie COVID, prawdopodobnie gospodarka samoczynnie by weszła w recesję, a potężne zastrzyki fiskalne, monetarne wydźwignęły i wydłużyły cały cykl, e, wydźwignęły gospodarkę, następnie wydłużyły cały cykl koniunkturalny. Natomiast obecnie widzimy znowu bardzo silne stromienie krzywej, no i ten sygnał również zapowiada zbliżającą się recesję. No i pytanie, czy tym razem będzie inaczej, czy po raz dziesiąty um, w historii ten model okaże się skuteczny. Na razie razem z kowidem mieliśmy dziewięć obserwacji i dziewięciokrotnie ten model skutecznie prognozował nam recesję i silne tąpnięcie e, na amerykańskim rynku akcyjnym. Czy za dziesiątym razem będzie tak samo? Myślę, że na to pytanie poznamy odpowiedź w kolejnych miesiącach. Dobrze, przejdźmy teraz już do analiz technicznych wybranych przeze mnie instrumentów finansowych. Dzisiaj głównie skupimy się na rynku akcyjnym. No i w przypadku rynków amerykańskich ta bardzo silna zeszłotygodniowa szarża, bo to jednak pięć białych świeczek, skutkowało tym, że zrealizowaliśmy ten scenariusz alternatywny na amerykańskiej gospodarce, na amerykańskim rynku akcji. Przepraszam, nie gospodarce. Mówiłem Państwu o tym, że albo budujemy sekwencję fal pierwszych i drugich, ale musimy zobaczyć tą dynamikę spadków w dół, albo jest to klin wprowadzający.
No i na chwilę obecną już tu można rozstrzygnąć, że jest to klin wprowadzający. Skorygowaliśmy się do typowych zniesień Fibonacciego i skorygowaliśmy się do przełamanej linii trendu wzrostowego. Teoretycznie można sobie wyobrazić taką sytuację, że na tym miejscu czy w piątkowym zamknięciem budujemy falę drugą i wracamy do tendencji spadkowej. Natomiast drugi scenariusz jest taki, że te wzrosty zbudowały nam falę A, zobaczymy teraz korektę, no i być może gdzieś powiedzmy w trzecim tygodniu listopada zacznie się Santa Claus Rally, czyli rajd Świętego Mikołaja i podejdziemy jeszcze do cztery tysiące pięćset, dokręcając falę drugą i wtedy cała fala trzecia spadkowa, trzecia w trzeciej dopiero by się rozpoczęła w przyszłym roku. Który z tych scenariuszy będzie rozgrywany? Nie wiem. Moim zdaniem czarny ma większe prawdopodobieństwo realizacji. Ja bym się spodziewał raczej przeceny w tym roku niż Santa Claus Rally. Aczkolwiek no, w długim terminie ten różowy scenariusz dopuszcza tą możliwość rajdu Świętego Mikołaja. W przypadku Dow Jonesa pięć fal spadkowych i następnie silne odreagowanie, prawe ramię w R G R C zbudowane, fala druga zbudowana. No i w przypadku Dow Jonesa raczej tutaj powinien nastąpić taki bardziej rychły odwrót na południe, przełamanie trzydzieści dwa tysiące i następnie zmierzanie na dwadzieścia dziewięć tysięcy i na zeszłoroczne dołki. W przypadku Nasdaqa sto, Nasdaqa Composite tu też silnie zawróciliśmy na północ, też klin wprowadzający zakończony, jedynka, dwójka się buduje, no i najprawdopodobniej w kolejnych miesiącach będziemy schodzić w dół. Natomiast na Russellu po tych pięciu falach spadkowych um, testowaliśmy poziom minimów z dwudziestego drugiego, no i tutaj spektakularne te wzrosty, bo Russell w piątek prawie trzy procent rósł. Natomiast e, znowu to jest to samo, co Państwu mówiłem jako alternatywa, że albo zobaczymy ten wzrost dynamiki, który uzasadniałby falę trzecią w trzeciej, albo będzie to najpierw korekta budująca dwójkę, no i na Russellu wygląda właśnie to na taki scenariusz. Tutaj ciekawie Russell też wygląda z perspektywy długoterminowej. Mieliśmy falę A budowaną przez dwudziesty drugi rok, która zbudowała nam klina, potem konsolidacja w postaci trójkąta i na razie wygląda to na koniec fali pierwszej, korekta w ramach fali drugiej. Przed nami spadkowa trójka, czwórka, piątka, tysiąc dwieście bądź tysiąc punktów na horyzoncie, czyli niewykluczone, że Russell całą tą post-covidową hossę zniesie, natomiast oczywiście ten scenariusz będzie rozgrywany przez najbliższe, e, przez najbliższe e, miesiące. Ciekawie wygląda dzisiaj także Kospi, bo tam też zastanawiałem się, który ze scenariuszy jest rozgrywany, natomiast zakaz otwierania krótkich pozycji, czyli short selling, krótkich pozycji oczywiście pod zastaw akcji, spowodował spektakularny rajd. Kospi dzisiaj ponad pięć i pół procent rośnie. No i tu również zastanawiałem się, czy mamy sekwencję fal pierwszych, drugich, czy klina. No i oczywiście ta weekendowa informacja, czy dzisiejsza informacja rozstrzygnęła, że jednak był to klin, jedynka, silne odreagowanie, fala druga, ale moim zdaniem po tym newsie powinniśmy całe te wzrosty oddać, a następnie zmierzać na minima. Ciekawie tutaj wygląda również rynek europejski, bo indeksy tutaj budują różne układy falowe. Przykładowo I B E X trzydzieści pięć, czyli hiszpańska giełda, bądź włoska giełda budują coś na wzór tego, co budują rynki amerykańskie. Czyli klin wprowadzający, następnie korekta tworząca fala drugą, tu jeszcze nam wypadną R G R-ki i pewnie powrót do spadków. Na F T S E M I B mamy to samo. Natomiast DAX tutaj wygląda na to, że jako jedyny z indeksów może pokazywać inny układ, bo mianowicie ten ruch korekcyjny na DAXie jest płytki, żeby uznać te miejsce za koniec fali drugiej wyższego stopnia. I w przypadku DAXa cały czas ten ruch można uznać jako sekwencję fal pierwszych i drugich. Tyle, że z obecnych poziomów, tak jak na razie widzimy to podczas dzisiejszej sesji, no powinniśmy już spadać, a następnie przełamać czternaście sześćset pięćdziesiąt i rozwinąć tą dynamiczną falę trzecią w trzeciej. I w przypadku DAX-a jako gospodarki, która ma ogromne problemy, zresztą o tym już mówiłem Państwu w minionych nagraniach, taki też kształt fal jest uzasadniony. Natomiast oczywiście alternatywa jest taka, że podejdziemy jeszcze wyżej gdzieś do poziomu piętnaście sześćset siedemset, no i wtedy oczywiście ta fala druga zostanie ukształtowana tutaj na wyższym poziomie. Ten spadek będzie wtedy jednak klinem. No i też zbudujemy tutaj R G R-kę, będziemy mieć lewe ramię, głowę, prawe ramię i wtedy dopiero z tych poziomów rozpoczynalibyśmy silniejszą, silniejszą przecenę. Kolejny indeks, o którym warto kilka słów powiedzieć, to Shanghai Composite. Oczywiście pierwszy test i próba przełamania dolnego ramienia trójkąta na razie zakończyła się niepowodzeniem. Tutaj widzimy, że indeks ewidentnie nam się pozbierał, natomiast cały czas ciekawie wygląda ta miesięczna świeczka, ponieważ mamy taką ala formację młotka, natomiast nie jest to jakiś piękny młotek, on nie jest też zbudowany poniżej tych minimów, czyli to oczywiście osłabia znaczenie tej formacji, a kolejna świeca listopadowa otworzyła nam się mniej więcej na poziomie wsparcia. No jeśli na przykład listopad zamknąłby się na trzysta dwadzieścia, powstałoby nam tu jeszcze objęcie hossy, wsparcie byłoby obronione i otworzyłaby nam się droga do ataku na górne ramię trójkąta. Natomiast jeśli listopad na przykład zamknąłby się nam na poziomie dwa tysiące choćby dziewięćset siedemdziesiąt, już nie mówię, jakby się udało zejść poniżej dwa tysiące osiemset osiemdziesiąt, no to wtedy mamy ten scenariusz negatywny, byłoby to potwierdzenie wybicia dołem z formacji trójkąta i rozwijaniem spadkowej fali C zmierzającej na przynajmniej tysiąc sześćset punktów. Więc chiński rynek tutaj też do pilnej obserwacji, ale oczywiście ja będę o Państwa, będę Państwa informował o tym, co dzieje się na tymże walorze. No i na koniec rynek długu, o którym tutaj warto tych kilka słów powiedzieć. Podczas ostatniego webinaru pokazywałem Państwu właśnie coś takiego, specjalnie zostawiłem te oznaczenia, że dobrze by było, aby taki wariant nam się zrealizował. No i widzimy ewidentne odwrócenie na tym rynku. No i jest to prawdopodobnie początek jakichś głębszych spadków. Na razie nie ma tu jeszcze struktury impulsowej. Ona oczywiście może powstać, bo to na razie wygląda na jedynkę, dwójkę i być może falę trzecią, ale jeśli powstałaby nam do końca struktura impulsowa, być może R G R-ka, no to mielibyśmy potwierdzenie odwrócenia tych długoterminowych formacji wzrostowych. Tu oczywiście jest jeszcze negatywna dywergencja, układ wypiątkowany. No i też ciekawie może nam właśnie wyglądać taka świeca miesięczna z formacją objęcia, objęcia bessy. No i tak jak ja Państwu mówiłem, no dla mnie to te indeksy dają na finalizację układu, no i to odwrócenie nastąpiło. A jeśli to odwrócenie zostanie potwierdzone kolejnymi układami, tym razem pokażę Państwu dziesięciolatki, wcześniej były trzydziestolatki, jeśli to potwierdzenie zostanie, jeśli to odwrócenie zostanie potwierdzone dalszymi układami krótkoterminowymi, no to najprawdopodobniej mamy do czynienia z początkiem hossy na rynku obligacji, co pokazuje wykres T-bondów. No i tu też ten ruch wzrostowy został zrealizowany, być może odwrócona R G R-ka nam się robi. No i też świetnie T-bondy wyglądają na miesięcznym, oczywiście do końca miesiąca mnóstwo czasu, ale potencjalnie formacja objęcia hossy, jest silne wsparcie, jest pozytywna dywergencja na miesięcznym, tak jak Państwu pokazywałem, moim zdaniem tutaj są naprawdę spore szanse na to, aby te pięćdziesiąt punktów indeks T-bondów zyskał, czyli jest to zarzewie, czy ewentualnie początek jakiejś naprawdę silnej hossy na rynku obligacji. A jeśli będzie silna hossa na rynku obligacji, to potencjalnie risk off przed nami. Silna hossa na rynku obligacji to jest negatyw dla rynku nieruchomości, negatyw dla akcji, et cetera. Na koniec e, surowce i, i, i być może jakieś wybrane waluty. Jeśli chodzi o surowce, tutaj dwa surowce chciałem Państwu pokazać, ropę naftową i przede wszystkim miedź. W przypadku ropy naftowej mamy potwierdzenie, widzimy, że nie eskaluje nam konflikt w Izraelu, więc mamy potwierdzenie, że ta fala B w zygzaku spadkowym się zakończyła, prawe ramię w R G R C się zakończyło i schodzimy w dół. No i tu też warto zobaczyć fala pierwsza, na konflikt reagowaliśmy wzrostami, powstała nam fala druga, no i zaczynamy rozwijać sekwencję spadkową, która powinna zmierzać w stronę siedemdziesięciu dwóch dolarów, a przebicie tych poziomów otwiera drogę do czterdziestu trzech. I niezwykle ciekawie wyglądający wykres miedzi, a dokładnie kontraktów terminowych na miedź.
Bo w przypadku kontraktów terminowych na miedź zbudowaliśmy falę A, następnie formacja trójkąta A, B, C, D, E. Prawdopodobnie ten trójkąt się zakończył. To oczywiście jest jeszcze taka opcja wyrysowania zbliżonego układu na K G H, tak jakiego, tak jak przedstawiam Państwu na K G H M-ie, czyli barierowego trójkąta, ale w przypadku kontraktów terminowych na miedź uznałem, że ten trójkąt się już zakończył. Następnie mamy klina wprowadzającego falę pierwszą i korygujemy się do pięknych poziomów, które są idealnym miejscem do zwieńczenia fali drugiej. To oznacza, że wkrótce powinniśmy zobaczyć ruch w dół, przebicie dołka fali pierwszej i to powinno skutkować wzrostem zmienności, takim silnym ruchem w stronę trzech dolarów. No i to byłoby potwierdzenie rozwinięcia tego mocnego ruchu spadkowego zmierzającego do potężnego wsparcia w rejonie dwóch dolarów. I teraz tak, jeśli tak się stanie na kontraktach terminowych na miedź, to będzie bardzo silny sygnał recesyjny, bardzo silny sygnał risk-offowy dla rynku i oczywiście ten ruch może być skorelowany z ewentualną przeceną indeksu Shanghai Composite, co już Państwu pokazywałem. Czyli jeśli zobaczymy taki silny ruch kierunkowy na miedzi, na kontraktach terminowych na miedź, to ten silny ruch kierunkowy możemy także zobaczyć na chińskiej giełdzie. Na koniec koryguje nam się tutaj dolar amerykański. Mamy oczywiście zbudowaną falę pierwszą, ale tak jak Państwu mówiłem, dolar się teraz koryguje z tego względu, że nie dyskontujemy dalszych podwyżek stóp procentowych, natomiast właściwa sekwencja wzrostowa na dolarze jest przed nami, czyli risk-offowa. Ta risk-offowa tendencja powinna nam wyciągnąć dolara do góry. Ja tutaj cały czas uważam, że U S D P L N ma szansę na sześć złotych, tak samo jak euro P L N. Na dzisiaj w tygodniu na giełdach zagranicznych to wszystko. Ja dziękuję Państwu za uwagę i słyszymy się za tydzień.